Ale szpila! Sikorski zapytany o przyszłość Dudy w MKOl. Wiele wskazuje na to, że Andrzej Duda, 52 litry, po zakończeniu prezydentury swoją karierę będzie kontynuować w Międzynarodowym Komitecie Olimpijskim. Tak wynika z decyzji Polskiego Komitetu Olimpijskiego, WKOL, o zgłoszeniu urzędującej głowy państwa na członka organizacji. Odniósł się do niej Radosław Sikorski, 61 litrów. Szef polskiej dyplomacji wbił szpilę prezydentowi. Przypomnijmy, zarząd WKOL w czwartek przyjął uchwałę rekomendującą zgłoszenie prezydenta Dudy na członka MKOL. Za podjęciem uchwały głosowało 29 członków zarządu, 4 było przeciw, a 6 osób się wstrzymało. Zarząd WKOL liczy 60 osób. Druga prezydencka kadencja Andrzeja Dudy kończy się w sierpniu. Pierwsza sesja MKOL po tym terminie, na której mógłby on zostać wybrany na członka MKOL, zaplanowana jest w lutym 2026 roku w Mediolanie, przy okazji zimowych Igrzysk Olimpijskich. Formalnie jednak nie ma przeszkód, by wybrać urzędującą głowę państwa. W marcu 2025 roku odbędzie się sesja w Grecji, ale tam zasadniczym punktem obrad będzie wybór następcy Bacha na stanowisku przewodniczącego. Sikorski o przyszłości Dudy w MKOL. O ewentualną karierę Dudy w MKOL został zapytany podczas konferencji Radosław Sikorski. Szef polskiej dyplomacji postanowił ironicznie odnieść się do całej sprawy. Bardzo pozytywnie podszedłem do informacji. Jeśli chodzi o narciarstwo czy nawet zdolność do udzielania pierwszej pomocy na stokach, pan prezydent ma wszelkie kwalifikacje, powiedział Sikorski. Minister sportu, Piesiewicz w słabym stylu chce odwzajemnić się Dudzie. Do decyzji WKOL odniósł się także Sławomir Nitras. Minister sportu zwrócił uwagę, że obecny prezes WKOL Radosław Piesiewicz, który objął funkcję zarządów Prawa i Sprawiedliwości, zawdzięcza swoją pozycję prezydentowi. Polityk dodał, że rekomendacja Dudy na członka MKOL odbędzie się kosztem Mai Włoszczowskiej. Była kolarka, dwukrotna wicemistrzyni olimpijska od 2021 roku działa w komisji zawodniczej MKOL i na tej podstawie ma status członka MKOL.
Najpierw A. Duda załatwił stanowisko R. Piesiewiczowi. Teraz Piesiewicz w słabym stylu chce odwzajemnić się Dudzie. Wszystko odbywa się kosztem kompetentnej i konsekwentnie budującej swoją pozycję międzynarodową polskiej medalistki olimpijskiej. Kobiety. Brzydko się panowie bawicie, napisał minister sportu na platformie X.